Okej, witajcie. Pojawiło się trochę dyskusji, pytań, więc zacznę odpowiadać. Ale dzisiaj na jedno takie pytanie. Co myślisz o robieniu czegoś podświadomie? Myślisz, że jest coś takiego? Tak i nie. Zależy, co przez to rozumiemy. W Biblii jest taki przykład, że składa się ofiary za nieświadome grzechy, za grzechy, o których się nie wiedziało, że są grzechami. Czyli na przykład kradniesz i nie wiesz, że to jest grzech, więc kapłan musi złożyć grzechy, ofiarę za takie grzechy, które ktoś zrobił, nie wiedząc, że coś jest grzechem. No i można to nazwać jakimś takim słowem. Jest też coś takiego jak nawyki, umiejętności. Czasami tutaj się używają słowa podświadomość, na przykład nauczyłem się jeździć na rowerze i dzisiaj jeżdżę na rowerze nie myśląc o tym. Albo umiem się ubrać, nie myśląc o tym, co mam kiedy, gdzie, jak włożyć. I muszę się tego na nowo uczyć. Takie rzeczy istnieją, tak? Ale to, co Freud stworzył jako nieświadomość, podświadomość, to jest nic innego jak technika sprytnej manipulacji. Na czym polegała teoria Freuda o podświadomości i nieświadomości? Piszemy sobie taką górę lodową. To jest typowe przedstawienie. Jak wpiszę Freud iceberg, to mi się pojawia. Tutaj, nie wiem, kliknę na pierwsze lepsze. Może być takie, może być takie. No, w każdym razie mniej więcej zawsze to samo. To, co Freud miał na myśli. Tak naprawdę tutaj, na górze tej góry lodowej myślimy. Może sobie ładniejsze wezmę. Tutaj mamy to, co myślimy, czyli wszystko to, w czym się teraz obracasz. To, co teraz myślisz, to jest tylko tutaj. Cała reszta tego, kim jesteś, wedle Freuda jest tutaj, pod spodem. I to jest nieświadomość, podświadomość, czy w zależności od naszego tłumaczenia. Nie będę już tutaj wchodził głębiej, ale generalnie o co Freudowi chodziło? O to, że twój umysł, którym jesteś teraz, to, co ja teraz do was mówię, to jest tylko fragment mnie, dosłownie fragmencik, taki maciupki fragmencik, który tak naprawdę służy tylko i wyłącznie po to, żeby okiełznać moje popędy. Bo tak naprawdę człowiek jest rządzony popędami i różnymi takimi, wiecie, fluidami wewnętrznymi, jakimś libido i tak dalej. I one mną rządzą, a mój umysł służy tylko i wyłącznie do tego, żeby opanowywać jakby te popędy. I to wszystko, kim jestem wedle Freuda, to jest to wszystko, ale to wszystko pod spodem, tutaj to cała nieświadomość, to co jest tutaj największe i tak dalej, to co jest tutaj największe, to czego ja nie pamiętam i tak dalej, to są moje popędy. To są moje różne tam seksualne czy inne popędy, nad którymi ja nie panuję i to jest moja nieświadomość.
Tak. Dowiadujesz się tak naprawdę, idąc do takiego kogoś, kto tak pracuje oglądowo, do psychoterapeuty psychodynamicznego, psychoanalitycznego i tak dalej, dowiadujesz się, że ty nie wiesz, kim jesteś. Dowiadujesz się, że tylko część ciebie funkcjonuje racjonalnie, ta maleńka na górze funkcjonuje racjonalnie, a cała reszta tak naprawdę totalnie nie wiesz, kim jesteś. Bo steruje tobą podświadomość. I nie dowiesz się, kim jesteś, dopóki nie skorzystasz z oferty terapeuty, który wydobędzie to, co nieświadome na wierzch, wyjawi ci to za odpowiednią kwotę i za odpowiedni czas z nim spędzony, będzie ci to po kolei wyjawiał, odkopywał wszystko tam, wszystkie te twoje bagna i wszystkie twoje popędy będzie odkopywał, po to, żebyś ty się jakoś nauczył w nich poruszać. Powiedziałem, że jest to zgrabna technika manipulacji, bo to nigdy nie zostało nigdzie udowodnione. Oprócz tego, że Freud to zgrabnie udowodnił w swoich wykładach, a dowód, jak sobie to zaczniecie kiedyśkolwiek czytać, to wygląda mniej więcej tak. Jest wykład tam pierwszy, drugi, trzeci, no i Freud mówi mniej więcej coś takiego. Załóżmy, że istnieje coś takiego. Załóżmy, że jest to i to. Otwieramy wykład kolejny i retoryka jest trochę inna. Skoro stwierdziliśmy, że to i to jest faktem, wcześniej było załóżmy, no ale już stwierdziliśmy, następnie już stwierdziliśmy, że to i to jest faktem. No i tak kolejna retoryka się rozwija. Retoryka się rozwija, aż w końcu stworzony został nowy zawód człowieka biednego, który musi cierpieć i wysłuchiwać tych wszystkich rzeczy, żeby wyleczyć tych biednych ludzi z tych ich nieświadomości. Musi brać za to pieniądze, no bo to jest taka ciężka, żmudna praca, wydobywać tej nieświadomości ciężkie rzeczy. Na podstawie nauki. Ale jakiej nauki? Nauki o baśniach, mitach, legendach. To są źródła naukowe, z których Freud czerpie. Z bajek na przykład. Przeczytam wam, na czym polega naukowość tego systemu. Z różnych źródeł. Opowiadam z różnych źródeł. Z baśni, mitów, dowcipów, folkloru, to jest z nauki obyczajów i zwyczajach, przypowieściach, piosenkach ludowych, z mowy poetyckiej, czy też zwykłej. Wszędzie napotykamy tą samą symbolikę i tak dalej. Tutaj Freud akurat mówi o marzeniach sennych, ale dalej jest ta sama retoryka. Po prostu nauka na temat tego, interpretacji tego, co idzie z nieświadomości, wynika z bajek, mitów, legend. Z tym, że on wszystko wziął jako bajkę, mity, legendy, łącznie z Biblią, którą tak przeinterpretował też w tej książce, że głowa mała.
I generalnie wierząc w nieświadomość, tak naprawdę wierzymy, że rządzą nami tak naprawdę te wszystkie rzeczy. My tylko dajemy opór tym rzeczom i potrzebujemy terapeuty, który nam wydobędzie te rzeczy swoją ciężką, żmudną pracą, której nikt nie jest nam w stanie oferować za darmo. Tutaj jak Freud sam popiera, to sami, biedni i społecznie bezsilni. To jest mowa o terapeutach. Zmuszeni utrzymywać się ze swej praktyki lekarskiej. Nie jesteśmy w stanie ofiarować naszych usług również i ludziom bez środków. Jak to mogą jednak czynić inni lekarze przy innych metodach leczenia? Na to jest terapia nasza zbyt żmudna i zbyt długotrwała. Dlatego właśnie te terapie trwają długo i są bardzo kosztowne. Ale żeby ta terapia działała, ja sam pisałem, słuchajcie, ja tworzyłem teksty na stronę terapeutów przez wiele lat i co? I żeby to działało, podstawową sprawą jest to, że pacjent musi uwierzyć, że istnieje coś takiego jak nieświadomość. Istnieje pod spodem pełna gama różnych sił, które rządzą pacjentem. To jest takie, jakby to powiedzieć, jak Jezus powiedział, że jego jarzmo jest lekkie, tak tutaj, w tej teologii freudowskiej uczymy się, że jarzmo człowieka jest bardzo, bardzo, bardzo ciężkie. Bo rządzą człowiekiem wszelakie stłumione dążenia seksualne, tworząc przeróżne objawy dzisiaj, które przez, nie wiem, skojarzenia jakieś językowe, sny, marzenia senne i inne takie po prostu wychodzą, albo przez to, że się komuś coś nie udaje, to wychodzi. Ale to wszystko to są tak naprawdę stłumiona nieświadomość, która żąda wyjścia na wierzch. No i terapeuta jest potrzebny tutaj na wierzch, do tego świadomego umysłu, nie? Terapeuta jest potrzebny, żeby wydobywać spod tej góry lodowej na wierzch, na wierzch, na wierzch. Terapeuta czerpie zdolności interpretacyjne, jak słyszeliście z bajek, mitów, legend i tym podobnych spraw. Więc tym jest podświadomość i tym jest nieświadomość, którą operujemy, którą dzisiaj operujemy. Być może dzisiaj znajdziecie jakieś super lepsze wyjaśnienia tego terminu, ale stąd jest źródło. I tak naprawdę do tego dąży źródło, do tego dąży źródło, że jeżeli społeczeństwo wierzy w nieświadomość, tak naprawdę potrafimy zdewaluować każdego człowieka. Bo w tym momencie wyobraźcie sobie, że wstaje ktoś, robi jakiś bunt, rewolucję, cokolwiek. Wystarczy masa terapeutów, którzy stwierdzą, hej, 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 ty masz nieświadome popędy, które tobą rządzą. To, co teraz robisz, to jest emanacja twojej nieświadomości. Ty idź się lecz. Ty idź się, nie wiem, tam Swoje stłumione popędy gdzieś indziej sobie je zaspokój, a nie tutaj nam rób rewolucję, reformację czy cokolwiek. Więc jest pełno sił, którym zależy na tym, żebyśmy wierzyli w to, że istnieje coś takiego jak nieświadomość, która tak naprawdę nami steruje, rządzi gdzieś wewnątrz. Dlaczego? Bo wtedy się zajmujemy wszyscy sobą, swoim ciałem, swoim, jak to Freud nazywał, ego, ja będę mówił biblijnie, ciałem, ale wtedy się zajmujemy sobą. Sobą, sobą, sobą. I to jest też dzisiaj powszechne wręcz też u chrześcijan, że wszyscy zajmujemy się sobą, sobą i tylko sobą. Bo jeżeli wierzymy w tą nieświadomość, to tak naprawdę wszelakie problemy, jakie widzimy, wynikają z naszego wnętrza i z tej nieświadomości, której tak naprawdę już nie możemy zmienić, bo to tam są popędy zakamuflowane wręcz z dzieciństwa. Na przykład Freud wyinterpretował od razu, nie wiem, Kościół, dlaczego Kościół w ogóle istnieje, dlaczego w ogóle ludzie wierzą w Boga. Pewno się pomylę teraz, jak ktoś dokładnie czytał książkę, to będzie wiedział, o co chodzi, ale tam jest mniej więcej taki fragment, który mówi o tym, że nie wiem, że dziecko jak ma tam 5 lat, to zakochało się w rodzicu płci przeciwnej i teraz czuje z tego powodu poczucie winy, więc w związku z tym, żeby to poczucie winy sobie wyleczyć, potrzebujemy mieć Boga, który nas z tego poczucia winy zbawia. I stąd właśnie chodzimy do kościoła i potrzebujemy mieć wiarę. Kogoś, kto nas zbawia z naszego poczucia lęku. Tak naprawdę Freud wyinterpretował chrześcijan, że to są lękliwi ludzie i rządzeni lękiem, a oni już są bardziej światlejsi. Tutaj ci ludzie, którzy doświadczyli psychoanalizy, są bardziej światlejsi, nie rządzi nimi lęk, więc w związku z tym nie potrzebują już mieć Boga. Tak więc wiara w podświadomość, nieświadomość i tak dalej, prędzej czy później dochodzi do tego, że jak już się wyleczymy z tej podświadomości, nieświadomości i tak dalej, to dochodzimy do tego, że nie potrzebujemy mieć już Boga, bo tak naprawdę nie ma też grzechu. Bo czym jest grzech tej wierze w nieświadomość? No tylko jakimś konfliktem wewnętrznym, który powstał w dzieciństwie. W związku z tym teraz się czujemy źle, bo ktoś nas oskarża, nasza superego nas oskarża, ale zdrowy człowiek dla Freuda to jest taki, który już ma wyleczone te konflikty wewnętrzne, już nie ma nic z takich rzeczy. Oczywiście musi przejść psychoterapię. Nie wiem, czy już macie dosyć, ale ja gadam bardzo mądre rzeczy. Na podstawie mitów, legend, bajek i społecznej hipnozy, którą Freud tak naprawdę wprowadził, jakby to można było streścić.
Obałamucił tak naprawdę cały wiek wiarą w nieświadomość i podświadomość. To był moment, kiedy ludzie, musicie zobaczyć, że ludzie przestali, zauwierzyli w ewolucję i szukali innego rozwiązania. Szukali innej religii. Oni stworzyli inną religię. To jest na przykład religia wiary w nieświadomość. Jeżeli ktoś pójdzie w tą wiarę w nieświadomość, to tak naprawdę to jest idealna jednostka do bycia manipulowanym. To jest idealna jednostka do bycia manipulowanym i to tego też doświadczają terapeuci, bo oni, żeby zostać takim terapeutą, który interpretuje nieświadomość, musi iść do innego terapeuty na superwizję, na terapię szkoleniową, który też mu będzie interpretował nieświadomość. I to jest taka dosłownie taka kolejka. Tutaj idzie po kilkuletnie terapie, gdzie są mistrzowie, w sensie bardzo doświadczeni terapeuci, którzy już mają tylko terapeutów, tylko terapeutyzują innych terapeutów szkoleniowo. Potem pacjenci zwykli najczęściej przychodzą do tych terapeutów zwykłych, którzy się szkolą u innego, którzy muszą mieć tam superwizję. No i tak stworzona jest taka niewidzialna sekta, dosłownie sekta. Może zrobię takie nagranie o tym mniej więcej, jak wygląda ta sekta w praktyce. Ale generalnie jest to społecznie akceptowalna rzecz. Jest to społecznie akceptowalna rzecz. Potem powstały kolejne inne nurty psychoterapii, które już nie wierzą w nieświadomość, nie muszą wierzyć, ale system terapeutyczny pozostał dalej. Czyli system, który tworzy filozofię, nową religię, tak? Które tworzą systemy, które tworzą nową religię. Nową religię oczywiście przeczącą temu, że istnieje grzech, przeczącą temu, że można się źle czuć, na przykład z powodu takiego, że nie masz kontaktu z Bogiem, przeczącą takim rzeczom, a szukające szczęścia, radości w innych miejscach. Dlatego mówię, wierzę, że coś można nieświadomie zrobić, w sensie nie wiedziałem, że nie wiem, ktoś mi powiedział, tego nie wolno zrobić, a ja to zrobię, no i to zrobiłem coś nieświadomie. Więc jeżeli spotkacie gdzieś wcześniej przed Freudem słowo nieświadomy, podświadomy i tak dalej, to ono będzie mniej więcej coś takiego oznaczało, jeżeli istniało wtedy takie słowo. Ale jeżeli już po Freudzie w naszym XX wieku się tymi aspektami operujemy, to operujemy w społeczeństwie, które wlazło w pewien system dosłownie zahipnotyzowania, odstąpienia od tego, kim jesteśmy. Przestaliśmy funkcjonować jako normalni, zdrowi ludzie, a zaczęliśmy funkcjonować w teoriach spiskowych, że istnieje jakaś nieświadomość, w której się coś kryje. Już mówiłem na poprzednim nagraniu, taki wstęp zrobiłem, w której się coś kryje, o czym ty nie wiesz, a Pokazać ci może tylko doświadczony terapeuta za odpowiednią sumę, przez odpowiedni czas spędzony z nim. On ci pokaże twoją wewnętrzną teorię spiskową, która cię sabotowała przez całe życie. Tak, to jest tak zgrabna manipulacja. Tak zgrabna manipulacja, w której nie ma ni krzty prawdy, ni krzty badań na temat tego, że tak funkcjonuje. Nic tam nie ma. Poza tym, że zostało społecznie zaakceptowane. Bo Biblia nam mówi, że ludzie będą bardzo się zajmowali sobą przy końcu czasów i to właśnie doświadczamy, bo uwierzenie w to, że rządzi tobą nieświadomość, sprawia to, że musisz popatrzeć w lustro i zająć się sobą, żeby wydobyć z siebie to wszystko, co tobą rządzi. Biblia nam mówi dużo na temat tego, co nami rządzi i radzę wszystkim wierzyć jednak w inną książkę, która się nazywa Biblia. I tam jest historia Jezusa. I tam jest inne rozwiązanie na to, co ci przeszkadza. Bóg mówi, że przyszli do Niego wszyscy spragnieni, wszyscy ci, którzy mają chorzy, wszyscy, którzy płaczą i tak dalej. Bóg tak powtarza. Powtarza. Przyjdźcie do Niego. Tymczasem powstała nowa religia. Ej, jak coś ci źle, to jest twoja nieświadomość. Więc przyjdź do następców Freuda, idź na psychoterapię, to jest twoja nieświadomość. To jest twoje tam za niskie poczucie własnej wartości i tym podobne sprawy. To nie jest sprawa Boga jakiegoś, którego i tak sobie ludzie wymyślili przecież. No bo sobie wymyślili. A prawda jest taka, że Freud stworzył po prostu nową religię. Freud z Jungiem i całą resztą kolejnych stworzyli po prostu nowe systemy religijne, które miały docelowo zastąpić chrześcijaństwo, które wedle tych ludzi jest po prostu zapieziałe, stare. Wynika tak naprawdę z lęku przed tym, że człowiek się dowie o sobie prawdy, więc musi sobie stworzyć Boga. Wedle tych ludzi oczywiście, nie wedle mnie. Ja wierzę, że Bóg jest prawdziwy i Bóg przyjdzie to wszystko osądzić, a sąd będzie polegał na tym, że nie uwierzyli w tego, który przyszedł nas zbawić, a to był Jezus Chrystus. Więc jeśli ktoś jeszcze nie wierzy w Jezusa Chrystusa, który przyszedł nas zbawić, radzę uwierzyć tu i teraz. Okej, trzymajcie się. To jest takie... Wiara w nieświadomość to jest jednym z ogromnych zagrożeń duchowych, które się rozpanoszyło w poprzednim wieku, dalej panuje. I radzę wam przestać w to wierzyć po prostu, bo to jest gruba technika manipulacji, którą zostały zmanipulowane całe pokolenia. Uczą teraz tak naprawdę, pokazują to na co drugim, jak nie na każdym filmie, jakiś aspekt wiary w nieświadomość jest. Ale to są bzdury. To są totalne bzdety. Poza tym, że to jest modne i idą za tym pieniądze i to spore, idzie za tym sposób manipulowania ludźmi, to są bzdury po prostu.
To są bzdury. Nie rządzą tobą popędy, a umysł nie jest tylko po to, żeby okiełznywać te popędy. Zobaczcie, co się tu dzieje. Tworzy się po prostu kasta bogów, ludzi, którzy wiedzą lepiej, co nosisz w nieświadomości. Tworzy się sekta, dosłownie sekta, którzy wiedzą o tobie wszystko, ty nie wiesz nic, musisz do tej sekty wstąpić, najpierw jako pacjent, potem najlepiej jako terapeuta, a potem jak już będziesz stary i dogorywał, to będziesz superwizorem innych terapeutów. To jest taki system, który zapewnia ludziom pracę do końca życia, tak naprawdę i uznanie. Ten system sobie funkcjonuje cały czas jako pewnego rodzaju sekta w naszym społeczeństwie. Cóż, chrześcijanom to nie powinno nijak pasować. W każdym razie mamy inne rozwiązanie i inne rozumienie tego, kim jesteśmy i nie przychodzimy do Boga dlatego, że w wieku 5 lat zakochiwaliśmy się w swoim rodzicu płci przeciwnej i tym podobne sprawy. No ciężko to mówić, słuchajcie, ale to są tego typu bzdury. I oni mają po prostu w tych bzdurach wyjaśnienie na wiele spraw. Na wiele spraw po prostu, wiecie, ja z tymi ludźmi cały czas współpracuję, mimo wszystko. Pytam się Boga, czy mam dalej to robić, Bóg mówi, no tak, gdybym był piekarzem, to by do mnie przyszedł ktoś kupić bułkę, no sprzedałbym mu. Więc jak ktoś do mnie przychodzi, żeby mu robić stronę, to mu dalej robię stronę. Ci ludzie wiedzą, co ja o tym sądzę, co oni robią, ale im to nie przeszkadza. Ja po prostu nie korzystam, wedle nich nie korzystam z dobroci psychoanalizy, które ona daje. Po prostu rezygnuję z tej dobroci, więc żyję sobie w moim zapyziałym chrześcijańskim świecie. Tak mniej więcej ta sekta działa i wygląda. No, to może na tyle. Ciężka to mowa, bo zdaję sobie sprawę, że niewiele z was zrozumiało to, co dzisiaj mówię. Ja już to któryś raz mówię na kanale. Mam nadzieję, że za którymś razem, jak się to będzie powtarzać, to ktoś to ogarnie i zrozumie i zacznie też innych wyciągać z tego bagna wiary w nieświadomość, wiary w tego typu głupie sprawy, że nie jesteś, nie działasz, nie funkcjonujesz, a funkcjonują w tobie twoje wewnętrzne popędy, o których nie masz pojęcia i potrzebujesz kogoś z zewnątrz, żeby ci to łaskawie pokazał. Oczywiście łaskawie, no jak tutaj czytałem, nie tyle łaskawie, co kto będzie zmuszony od ciebie brać pieniądze, bo on jest sam biedny społecznie i <laughs> no serio, to jest taki tekst napisany, nie?
O, może nim skończę to nagranie. Sami biedni i społecznie bezsilni, zmuszeni utrzymywać się ze swojej praktyki lekarskiej. Nie jesteśmy w stanie ofiarować naszych usług również ludziom bez środków. I jak to mogą jednak czynić inni lekarze przy innych metodach leczenia? Na to jest terapia nasza zbyt żmudna i długotrwała. No joj, jacy biedni terapeuci. No biedni terapeuci, no zmuszeni są w ten sposób wydobywać to, co nieświadome, na świadome. Biedni terapeuci przez lata są zmuszeni z tobą pracować. O, jak są oni biedni, a ty jesteś zmuszony im płacić, bo oni są biedni. Ojoj, ojoj, biedny Freud, no biedny, biedny. No, serio. Dobra, koniec żartów. Trzymajcie się, hej.